Witam Cię w medytacji, w której popracujemy troszeczkę nad Twoim wewnętrznym dzieckiem i zaopiekujemy się nim. Usiądź lub połóż się tak, by było Ci wygodnie i zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak Twoje ciało się relaksuje, a przestrzeń serca się otwiera. Jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Dzisiaj skupimy się na zrozumieniu trudnej sytuacji, w której znalazłeś, znalazłaś się w dzieciństwie i uleczenie Twojego wewnętrznego dziecka w tej właśnie sytuacji. Weź głęboki wdech i pozwól, by przypłynęło do Ciebie wspomnienie z dzieciństwa, w którym byłeś, byłaś zraniona, zraniony. Sytuację, która odbiła się na Tobie, zostawiła jakieś piętno emocjonalne lub energetyczne. Wyobraź sobie tę sytuację. Widzisz siebie jako małe dziecko w tej właśnie sytuacji. Tak jakbyś patrzył, patrzyła na film z pozycji osoby trzeciej. Spójrz, co tam się dzieje. Czego w tym momencie doświadcza ta mała wersja ciebie. Zauważ, co się dzieje, kto tam jest, jakie zapachy, jakie dźwięki są tam, czy jest tam ciepło, zimno, jaka to była pora dnia, pora roku. Pozwól tej scenie zacząć się odgrywać i pozwól jej odegrać się do końca. Bądź obserwatorem tej sytuacji i siebie jako dziecka w niej.
Obserwuj tę sytuację do momentu, aż ta dziecięca wersja ciebie będzie już po tym konkretnym doświadczeniu. Skup się teraz na emocjach tego dziecka, które widzisz. Co to dziecko, którym byłaś, byłeś ty, czuje? Co według tego dziecka właśnie się stało? Jak to dziecko sklasyfikowało tę sytuację? Teraz ty w swojej obecnej wersji podejdź do tej małej wersji ciebie i wytłumacz jej, jemu, co się właściwie stało. Mając szerszą perspektywę, wiedząc, że to, czego to dziecko doświadczyło, nie było jego winą. Być może osoby będące zaangażowane w tę sytuację nie radziły sobie same ze sobą. A może stało się coś poza kontrolą kogokolwiek, a to dziecko, czyli ty, przejęło na siebie winę. Wytłumacz tej małej wersji siebie, niczym dobry rodzic, co się właściwie stało. Bądź dla samego, samej siebie w tamtym momencie aniołem, który pojawił się, by pomóc i ulżyć w tych trudnych emocjach. Dam ci na to chwilę. A teraz wczuj się w to dziecko. Wyobraź sobie, że ten anioł w twojej dorosłej wersji pojawił się i wytłumaczył ci, że ta sytuacja nie była twoją winą, że emocje dorosłych nie wynikały z ciebie, ale z nich samych.
Wyobraź sobie, że ten anioł pojawił się właśnie wtedy, gdy najbardziej tego potrzebowałeś, potrzebowałaś i dał ci wsparcie, otulił miłością i poczuciem bezpieczeństwa. Będąc nadal w przestrzeni tego dziecka, doświadczając obok obecności anioła, którym jesteś ty teraz, postaraj się zatopić w poczuciu komfortu i bezpieczeństwa płynącego z poczucia, iż jesteś wspierany, wspierana zawsze. Nigdy nie jesteś sam, nigdy nie jesteś sama. Wyobraź sobie, że w tamtym momencie nie byłeś, nie byłaś sama, a to doświadczenie było obserwowane z boku i kontrolowane, a dziś uwalniasz się od niego raz na zawsze. Historia zatoczyła krąg. Twoje wewnętrzne dziecko i ty w obecnej wersji połączyliście się w tej sytuacji, by spojrzeć na nią szerzej i zrozumieć w pełni jej sens. Teraz weź głęboki wdech i wydech. Wyobraź sobie, jak twoja wersja z dzieciństwa i ta dzisiejsza stapiają się w jedność. To dziecko i anioł u jego boku stają się jedną osobą. Wrażliwość tego dziecka i zrozumienie oraz świadomość tego dorosłego pracują razem dla ciebie. Już nie dźwigasz bagażu, ale piękny prezent. Teraz weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. A teraz powtarzaj za mną. Jestem wspierany, wspierana w każdym momencie. Doświadczam zrozumienia i odpuszczenia wobec moich przeszłych doświadczeń.
Transformuję te doświadczenia na siłę budującą mnie i moje życie. Czuję się bezpiecznie. Jestem zaopiekowana, zaopiekowany w każdej sekundzie. Czuję się zawsze wspierany, wspierana. Teraz weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Pozwól sobie poczuć to uwolnienie, odzyskaną lekkość i poszerzoną świadomość, poszerzone spektrum sytuacji, których doświadczałeś, doświadczałaś w dzieciństwie. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Teraz otwórz oczy, wróć do swojego ciała, rozejrzyj się wokół siebie i pamiętaj, że uleczenie już nastąpiło, teraz je po prostu przyjmij. Ja dziękuję Ci za wspólną praktykę. Będę bardzo wdzięczna, jeśli zostawisz coś po sobie, komentarz, łapkę w górę, subskrypcję i życzę Ci pięknego dnia.